Nie mogli. Tyle ofiar w ciągu dwóch miesięcy. I to nie tylko żołnierzy, ale i cywilów, warszawiaków, dzieci, starcy, kobiety. Kiedy myślą ogarniam ten czas, to mam bardzo ambiwalentne odczucia. Z jednej strony jest duma z tego, jak żeśmy się zachowali. Jest pamięć o olbrzymiej odwadze, o solidarności między nami, ale jest także pamięć o tej olbrzymiej tragedii, bo przecież zginęło w sumie w ciągu tych dwóch miesięcy około dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi. To jest olbrzymia ilość. Olbrzymia. A przecież życie jest wielkim darem nieba dla człowieka. I ten dar w ciągu dwóch miesięcy został u tylu istnień ludzkich zniszczony. Kiedy po latach spotkałem generała Bora Komorowskiego w Londynie i kiedy postawiłem mu pytanie, czy pamiętając o skutkach tego powstania i o tym, że poniosło ono zarówno klęskę polityczną, jak i militarną. Przy czym wymieniłem na miejscu pierwszym klęskę polityczną, bo ona była bardzo ważna nie tylko dla warszawiaków, ale dla całej Polski. Czy gdyby pan o tym wiedział, to podjąłby pan decyzję powstania? On mi na to nic nie odpowiedział. A ja państwu mówię, ja bym nie podjął. Wydaje się to dziwnym, że taka jest moja odpowiedź. Ale dla mnie dar życia jest czymś niesłychanym, niesłychaną wartością. I codziennie dziękuję Bogu za ten dar. Nie tylko dar dla siebie, ale i dar dla wszystkich swoich bliskich. Bo ja, jako fizyk, zdaję sobie sprawę z tego, czym jest wszechświat i czym wobec tego wszechświata jest istota ludzka. A jednak my, ten mały osobnik, potrafi swoim umysłem, swoim uczuciem ogarnąć cały wszechświat. Dlatego też powtarzam, dar życia uważam poza Bogiem jako największy dar w swoim życiu. Powinien mówić o Powstaniu Warszawskim, a nie o wartościach. Ale one jednak się łączą, bo widząc śmierć w ciągu tych dni powstańczych tyle razy, Zawsze byłem zdziwiony, że ktoś, który stał niedawno, przed chwilą obok mnie, teraz już go nie ma. Już z nim nie porozmawiam, już mu ręki nie po- podam, już mu w oczy nie spojrzę. Tu przed chwilą ktoś zapytał mnie, jakie są moje największe przeżycia w okresie powstania. Okazuje się, że nie wcale te dotyczące walki. To była normalna sytuacja, ale kilka innych poza bezpośrednią walką. Pamiętam na przykład taką rzecz, która ciągle jeszcze mnie gnębi, mimo że to już osiemdziesiąt jeden lat minęło. Otóż w czasie walki jeden z moich kolegów z barykady został ranny w nogę. I myśmy we dwóch na takim stołeczku, on trzymał się na naszych szyjach, zanieśli go około kilometr drogi od naszej barykady do szpitala. I kiedy następnego dnia przechodziłem obok tego szpitala, to widziałem, że szpital się pali. I na zewnątrz tego budynku biegały sanitariuszki z opaskami Czerwonego Krzyża. Zawołałem jedną z nich i pytam się, a co się stało z tymi, którzy tam leżeli? A ona odpowiedziała, żywcem spłonęli. I to było dla mnie wielkim przeżyciem. Czułem się jak człowiek, który przyczynił się do jego śmierci. I po latach nawet jest to z silniejszych moich przeżyć.